Która kurwa to zrobiła?
Twoja matka.
Ta może.
Nie mogę. Która kurwa to zrobiła? Twoja matka!
Ej, kurwa, Elmo! Gdzie my kurwa jesteśmy?
No co jest? Nie wiem, no, mieliśmy pójść do lasu, a ty nas...
Ej, czekaj, czekaj, coś tam jest chyba. O kurwa, czyż to kopalnia jest?
Co gdzie?
Otwierać! Kurwa, ała! Jebnąłem się, dobra.
Oła! Dobra, jeszcze raz spróbuję.
Kurwa, odsuń się, bo się zabijesz tą latarką tej, no. Ej, no zostaw. Bombarduj, dobra, Elmo, zostawiam tobie to zadanie, zbombarduj te drzwi.
Przepraszam, Miki.
Bomba, kurwa, latarką tego nie rozjebiesz, kurwa.
Oła! Ała, ała! Ała.
Prędzej się zabijesz tą latarką niż rozjebiesz te drzwi, no. Dobra, odsuńcie się.
Dobra, biorę baseballa.
Odsuńcie się. Odsuń się, odsuń się.
Czekaj! Ostatni raz, ostatni raz! Kurde, nie chodzi.
Odsuń się, do ostatnie.
Dobra, dobra, dobra. Strzelaj.
Dobra. Elmo, wchodzisz pierwszy, albo dobra, ja.
Skąd ty, gdzie ty to trzymałeś?
Ja wchodzę pierwszy, ja wchodzę pierwszy.
Gdzie ty to trzymałeś?
Z dupy wyciągnąłem, wiesz? Tam nie były tory do końca.
No właśnie, widzę, widzę. Coś tu musiałeś stać, że jest.
O, tutaj też, patrzcie. Czekaj, widzę wózek inwalidzki, czekaj. Mamon, to ty? Czemu to jest wózek inwalidzki?
Ale...
O kurwa!
Ty kurwa! Ty kurwa! Ty kurwa!
Ała, zajebał mnie czas! Spierdalaj!
Ty kurwa!
No, ty uciekaj!
Tej, to była zasadzka, zasadzka, zasadzka!
Kurwa!
Tak, uciekaj!
Szybko!
Nie za tobą jest!
Elmo, pomóż mi, Elmo, Elmo!
Spokojnie, wózka! Zajebę was!
Uciekaj, uciekaj!
Czekaj, on biegnie? O kurwa, on biegnie! O kurwa, goni nas, goni nas!
Prawdopodobnie...
Flarą rzuca, flarą!
Chyba go zgubiliśmy!
Tak! Gdzie on jest? O! Palę się! Ugaś moje...
Trzeba mi dupy! Trzeba mi ruchać! Chodź tu! Ale pięknie chodzi, łazi! Pokaż mi cyca, chodź tu na mnie! Chodź tu, chodzi, łazi!
Nie! O kurwa!
O, jakie piękne ciało! O Jezu, jaka dupa śmierdząca!
Ja tutaj jestem.
Spierdalaj mojej ziemi!
Mamy tu drzwi walwowy!
Chodź na solówkę, Slendermanie.
Paukerson, wykryłeś anomalię?
<laughs> Dzięki. Gdzie on?
Strzela w nas, strzela w nas!
Daj mi dupci! Daj mi tą dupkę.
<laughs> O kurwa, spierdalaj! Wyjebało go w powietrze chyba. Nie ma go.
Myślisz?
No.
Nigdy mnie nie zgubicie.
O kurwa, to będzie nasz koszmar, co nie do końca życia już. O!
Już nigdy was nie opuszczę.
Gdzie on jest?
Uciekajmy, uciekajmy!
Jakaś dziwna anomalia wystąpiła chyba.
Będzie burza, dzieci.
Jaka burza?
Wywołam burzę!
Co to jest? Co to jest? O kurwa, tak jak mówił, tak się stało.
Uciekajcie!
Burza jest! O!
On jest wszechmogący!
On jest Bogiem!
Jeździ na wózku jak mamon!
O kurwa.
On ma wózek!
Weźcie
Mam cię.
Miki, nie!
broń w ręce, bierzcie broń, bierzcie broń. Jest!
A!
Zniknął.
Uciekaj!
Jest, jest!
Nigdy mnie nie złapiecie!
To on umie skakać! Ej, dobra, chodźcie, uciekamy stąd, już samochód trzeba ogarnąć jakieś chłopaki.
Uciekajmy, uciekajmy.
Ej, zatrzymaj się, zatrzymaj się! Zatrzymaj się! Nie, nie strzelaj! Aaaa!
Strzelaj, strzelaj!
Siadaj, siadaj!
Siadaj, Elmo! Szybko, dobra, jebać Elmo!
Elmo, zabiję cię!
Jebać Elmo, jebać Elmo, idziemy. <laughs> Nie, dobra.
O, tam jest Hagi, tu jest moje dziecko!
O kurwa, drive-by!
Nigdy mnie nie zabijecie, jestem nieśmiertelny!
Elmo, wsiadaj do chuja, Elmo! No Elmo, kurwa!
Odjeżdżaj, odjeżdżaj, ja będę strzelał.
Drive by shooting!
O kurwa!
Wysiadłem z auta, wysiadłem z auta.
Gdzie on jest?
Tu jestem!
On jest nad nami, jest na górce.
Uuu.
Gdzie on jest? Na górze, na górze!
Gdzie jest tam jest? No rozpierdalajmy stąd jak najszybciej. Chodźcie, ekipa! Elmo, Elmo!
Siadaj, siadaj!
Podwieźcie! Podwieźcie Hagi!
Aaaa! Ty, no co to jest za dziwce jedzie? Poleciał tam na dziwce. Tak łudu ją trzyma.
Nie uciekajcie!
On mi strzelił w opony! Mamy rozwalone opony, nie da się.
Dobra, dobra, jedź, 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 jedź. O kurwa, napierdala na tej dziwce. Drive-by.
Nie uciekajcie! Nie uciekajcie, proszę! To nic wam nie da i tak was znajdę. Nigdy mnie nie zabijecie, jestem Slendermanem, do chuja nie wy musicie debile kartkę znaleźć!
Pierdolę jak najszybciej, nie daj mu się złapać. On cię w chuja robi.
Jesteś kurwa głupi.
On cię w chuja robi.
Masz znaleźć kartkę przy chlaście!
A kartkę, dobra.
Jak chcecie się mnie pozbyć, debile?
Kartkę musimy znaleźć.
Nie no zjeby, zjeby, jak wy chcecie się mnie pozbyć, no?
Dobra, kurwa, w końcu mu uciekliśmy, nie?
No. My tu jechaliśmy chyba godziny.
Ej, bo zaraz paliwo się skończy, paliwo się zaraz się skończy. O kurwa!
No.
Paliwo się skończyło tej.
Czekaj.
Czekaj, co jest w bagażniku?
Ja sprawdzę.
O kurwa, dobra, teraz nam nic nie straszne.
No, chyba ta.
Dobra, szukajcie kartek może, co? Tutaj gdzieś.
Dobra, dobra. No normalne to on nie jest i na wóz.
O kurwa! Kurwa, mówię o kartkach, jak tu nie ma żadnych kartek do chuja. Gdzie są te kartki, kurwa?
No, chodź może tu.
Gdzie kurwa nie ma, co nie ma?
O kurwa, jest tu!
Pojebało się kurwa?
Ej, ej!
Co jest kurwa, zostaw mnie, zostaw to!
O kurwa!
Zabierz mu motor, zabierz mu
O!
Zostaw mnie!
On mnie napierdala, spierdalajcie szybko, Elmo!
motor! Oznacz walki!
Myszka Miki jeszcze, gdzie ona jest?
Stój kurwa Elmo!
Miki! O kurwa, on jeździ na dziwce!
Ej kurwa mój motor! Mój motor, ała!
O.
Biego, biego!
Pedalaj kupię nowy.
Nie ma tu żadnych kartek przy jebie.
Wypierdalaj z mojego...
Uuuu!
Kurwo! Wypierdalaj z mojego lasu, raz!
Dobra, dobra!
Dobra, idziemy, będziemy...
Uuuu!
Mam Elmo.
Grace!
<laughs> Granik! Ała, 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 kurwa, jebane skłały, ała, ała.
Mam paliwo, chodźcie! Paliwo jest!
Idę, idę, idę.
Złapię cię, Elmo.
Nie złapiesz mnie!
Chodź, chodź, szybko! Strzelaj do niego, strzelaj!
Elmo.
Schnauz, schnauz, schnauz! Wybuchniecie w przeciągu 30 sekund!
Nie, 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 szybko, szybko, spierdalaj!
Uciekaj!
Raz, dwa, trzy, 10! 15, 30,
Jesse! Na piechotę spierdalajcie szybko!
3, 2, 1!
Jest tu, jest tu! Wow.
Arbeit macht frei!
Wyskoczyłem z auta, wyskoczyłem z auta, zdążyłem wyjść.
Chodź tu!
Na mnie biegnie, na mnie biegnie!
Kurwa mać, jebane góry. O, co jest kurwa myszka Miki? Halo, te no kurwa to ja trawnik szczoch, debile jebane!
No. Jak Travis?
Co podpierdalacie moje auto?
Travis? Ej, ej, what's up, Travis?
Co trawi?
Ej, what's up, my nigga?
Jak tam? Ilu już zabiłeś fanów na koncercie?
Chodźcie kurwa. 30 dzisiaj, no, w Egipcie był kurwa piramidach.
<laughs> O kurwa.
Wsiadajcie.
A nic, Slenderman nas gonił, a co tam u ciebie?
Co my tu robimy? No.
O, to mój czarnuch, czemu nie dzwoniliście?
No ja myślałem, że kurwa...
I get those goosebumps every time. I w gacie sram.
<laughs> O kurwa, ty prowadzić nie umiesz przecież, Travis.
O kurwa. Ślizgałem się jak szczur. A zebraliście te kartki chociaż jego?
No nie, bo kurwa nie było nawet żadnych.
No nie, bo ona wjechał w nas motorem i nie powiedział, gdzie są nawet.
Jak nie ma? Jaki zjeb. No chyba powiedział, że w lesie.
No kurwa.
No właśnie nie, powiedział, że musimy kartki zebrać.
A kurwa. Głupi jesteście.
Kurwa, ty jesteś głupi.
Kurwa, jaka kręta droga. Ten koncert w Egipcie mnie wyczerpał. O kurwa, twój stary, ej!
No kurwa. <laughs> O kurwa!
Kurwa. Ale ja nie jestem Travis.
Jak to? Jak to?
Wy kurwy jebane myślicie, że wam tak łatwo uciekniecie?
O kurwa! To Enderman!
Mówiłem, że was dopadnę.
O kurwa, to nie Travis, to Enderman.
No chodź tu, Elmo.
Uuuu!
Chodź tu.
Spierdalajcie, spierdalajcie, o kurwo!
Kurwo. Cześć, Elmo.
Co?
O kurwa.
<laughs>
Uciekajmy, uciekajmy.
Ugh.
O kurwa, słońce wstało. O.
Słońce, chyba nam się udało przeżyć.
Ej, chyba go już nie ma, co?
No chyba nie.